Podpunkt B. Mamy kolejne działanie na ułamkach i tym razem mamy odejmowanie ułamków. Tutaj już jest troszeczkę trudniej. Jak odejmujemy ułamki, to obowiązuje taka sama zasada jak w podpunkcie A, że zostawiamy całości w odejmowaniu, tak samo jak w dodawaniu i też tak samo jak w dodawaniu musimy zrobić wspólny mianownik. Więc patrzymy, czy ten większy mianownik może być tutaj wspólnym mianownikiem. Więc patrzymy, czy cztery dzieli się na trzy. Nie dzieli się, więc nie może być wspólnym mianownikiem. W takim wypadku bierzemy wielokrotności czwórki, czyli bierzemy ósemkę i patrzymy, czy ósemka dzieli się na trzy. Nie dzieli się, więc bierzemy kolejną liczbę, kolejną wielokrotność czwórki, czyli dwanaście. dwanaście się już na trzy dzieli, więc dwunastka tutaj będzie wspólnym mianownikiem. Czyli wpisujemy nowe mianowniki dwunastki. Całości przepisujemy i musimy wpisać też nowe liczniki. Więc tutaj rozszerzyliśmy w tym ułamku trójkę razy cztery, skoro zrobiła się dwunastka, dlatego też musimy jedynkę też rozszerzyć razy cztery, czyli mnożymy jeden razy cztery, stąd mamy tutaj czwórkę w liczniku. I w tym drugim ułamku czwórkę rozszerzyliśmy razy trzy, więc jedynkę też musimy rozszerzyć razy trzy, czyli tutaj będzie trójka. No i teraz mamy te dwa ułamki odjąć od siebie, ale jeżeli jest taka sytuacja jak tutaj, że od mniejszej liczby odejmujemy większą, to tutaj się to tak specyficznie rozwiązuje. Pokażę na przykładzie na razie prostszym. Tutaj każdy z Was być może ma jakiś swój sposób. Jeżeli wiecie, w jaki sposób to rozwiązać i wynik będzie Wam się zgadzał, to fajnie, ale jeżeli nie macie sposobu i nie wiecie za bardzo, w jaki sposób to zrobić, albo jak zrobicie, to wyjdzie Wam źle, to polecam e, mój sposób na to, jak od mniejszej liczby odjąć większą. Jak robimy takie działanie na prostszych liczbach, które nie są ułamkami, czyli kiedy odejmujemy na przykład od ósemki dwunastkę, to tutaj myślę, że większość z Was by wiedziała, że to jest minus cztery. Ale jaki jest na to sposób? No bo tutaj mamy to samo działanie na ułamkach, ale tutaj bez sposobu już jest trudniej to rozwiązać, więc tutaj można sobie to w ten sposób wytłumaczyć to działanie, że jak od mniejszej liczby odejmujemy większą, to patrzymy na te liczby bez znaków, czyli mamy tutaj dwanaście i osiem i nie patrząc na znaki od większej liczby odejmuję mniejszą, czyli tu będzie wynik cztery i wstawiam znak tej większej, czyli minus. I zawsze ta zasada się sprawdza w przypadku, kiedy mamy takie działania Plus minus, czyli kiedy od, właśnie od mniejszej liczby odejmujemy większą, to wystarczy, że zrobimy różnicę tych liczb, nie patrząc na znaki, i wstawimy w znak tej większej. Czyli tutaj wyjdzie na minus cztery. I w taki sam sposób, na takiej samej zasadzie zrobimy to działanie. Czyli patrzymy, że większa ta liczba to jest trzy i trzy dwunaste. Więc musimy od trzy i trzy dwunastych odjąć dwa i cztery dwunaste i wstawić znak tej większej liczby, czyli minus będzie wynikiem. Znaczy wynik będzie miał znak ujemny. Tylko żeby odjąć dwa ułamki, czyli jak będziemy od trzy i trzy dwunaste odejmowali dwa i cztery dwunaste, to yy, możemy tylko wtedy odjąć dwa ułamki, odejmujemy od tego ułamka, który ma większy licznik, a tutaj mamy licznik mniejszy. Więc najpierw musimy zrobić tak, że musimy tej liczbie w ramce, od której odejmujemy, zwiększyć licznik. W jaki sposób to zrobić? Tutaj mam też takie przykłady po prawej stronie, w jaki sposób zwiększyć licznik ułamka. Więc na przykład jak mamy dwa i trzy dziewiąte i chcemy zwiększyć licznik, to robimy tak, że od dwójki zabieramy jedynkę, czyli mamy jeden i do tego ułamka dodajemy jeden w postaci dziewięć dziewiątych, tak od razu, żeby był wspólny mianownik. Czyli do trzech dziewiątych dodam dziewięć dziewiątych, to mam dwanaście dziewiątych. I wtedy uzyskuję dokładnie ten sam ułamek, ale zapisany tak, że licznik nam się zwiększył. I podobny przykład jest niżej. Jeżeli chcę zwiększyć licznik, to tutaj od piątki zabieram jedynkę, czyli to będzie cztery. I do jednej siódmej dodaję tą jedynkę, czyli dodaję do jednej siódmej siedem siódmych, czyli ułamek tutaj będzie osiem siódmych. Więc musimy w ten sposób zamienić ten ułamek w ramce, ponieważ to od tego ułamka będziemy odejmować, więc on musi mieć większy licznik. Dlatego też tutaj od trójki odjęłam jedynkę i zrobiła mi się dwójka. I do trzech dwunastych dodałam tą jedynkę, czyli dodałam dwanaście dwunastych, czyli mam tutaj piętnaście dwunastych, co jest tym samym ułamkiem, tylko tak zapisanym, że teraz będę mogła odjąć od dwóch i piętnastu dwunastych dwa i cztery dwunaste. I wynik tutaj będzie, jeden, będzie jedenaście dwunastych ze znakiem minus, bo znak większej to jest minus. Dużo więcej takich przykładów pokazuję w zadaniach z podręcznika, więc to są takie, takie przykłady działań na ułamkach, które były też w szkole podstawowej, więc myślę, że jeżeli szukacie tego w internecie i oglądacie ten filmik, to jest szansa, że nie za bardzo wiecie, jak to zrobić, bo jeżeli ktoś pamięta z podstawówki, to myślę, że no nie ogląda tego filmiku. Także tutaj, tak jak tłumaczę, to w ten sam sposób pokazuję też na innych przykładach z podręcznika. Tam jest sporo takich działań, gdzie musimy zastosować właśnie ten sposób. Także polecam z podręcznikiem też się uczyć i oglądać zadania po kolei. Ćwiczenie ja traktuję bardziej na zasadzie, że to jest takie utrwalenie tego, co nauczycie się w podręczniku i polecam Wam uczyć się jednak z podręcznikiem i oglądać filmiki z zadaniami z podręcznika, a ćwiczenia polecam Wam próbować rozwiązywać samodzielnie, a jeżeli coś nie wyjdzie, nie będzie się zgadzać, to wtedy sobie zaglądać do filmów.